Prawo serii. Mieć tylko nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie normalny. Wczoraj pęknięta rura, rozwalona toaleta, bus odmówił posłuszeństwa, w Bydgoszczy tramwaj wylatuje, wali prosto w budynek, całe szczęście nikomu nic się nie stało. Prawo serii. Czy to przez pełnię? Tutaj jeszcze dowiemy, że o sygnale też, że też dzień nie poszedł tak jak miał iść. Nie było wszystko po myśli. Coś się działo, coś się działo. A niby nie 13, nie? Słucham polskiego radia i słucham pogody. No właśnie się dowiedziałem, że mieszkam w pozostałej części. Wymienili wszystko w Europie i na końcu powiedzieli, a w pozostałej części, <laughs> czyli Bułgaria jest w pozostałej części. Wczoraj albo przedwczoraj, patrząc na pogodę, w Istambule opady śniegu niewidziane od czasu. Jak ktoś był w Istambule, wiecie doskonale, góry, doliny, tam po prostu komunikacja stanęła, wszystko po prostu zatrzymało się, 16-milionowe miasto. Promy nie mogły przepływać przez Bosfor. Katastrofa, katastrofa dla takiego miasta. No, pogoda, czym człowiek jest dla pogody, nie? Puch marny. No i właśnie. Nowy dzień, już się zaczynają dobre rzeczy. Już zamontowaliśmy takie drzwi przesuwne. Dlaczego? No bo po prostu by nam za dużo miejsca zwykłe skrzydło zabrało. No to na razie wpadliśmy na taki pomysł. Zobaczymy, jak nam to się sprawdza. Na pewno lepsze niż kurtyna od prysznica. <laughs> No właśnie, próbuję ustawić kamerę, ona mnie do góry nogami.
Bo do góry nogami.
No ale jak do góry nogami, to może pozdrowienie dla Australii.
<laughs> O, <laughs> pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Perth. Pozdrawiamy serdecznie. Wy jesteście do góry nogami, ale ja wam powiem, że mieliśmy czas jakiś temu wizję nawet wyjazdu do Australii.
Była.
Była wizja i mieliśmy wizję jechać do pracy w systemie FIFO, czyli fly in, fly out.
Mhm.
To jest, zależy od pracy, ale to jest jakieś 2-3 tygodnie jest się na terytorium Australii, tam się pracuje
Mhm.
No zależy gdzie, czy to tam w danym miejscu i wtedy fly out i wylatywało się na kolejne 2-3 tygodnie i można ten
Mhm. Dwa I przeważnie gdzie wylatywali? Na Bali.
na Bali. No, Australijczycy, Aussie to wiadomo, oni Bali i tak, Aussie, ale zresztą Aussie to są charakterystyczni, najczęściej ich można poznać, jak się jest w Azji Południowo-Środkowej, po kapeluszach.
<laughs> Australijczycy na Bali. Tak.
Normalnie chodzą z tymi korkami.
<laughs>
Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to oni mają, Australijczycy mają na kapeluszach takie korki. No i chodzą sobie z tymi, po co korki? Żeby odganiać muchy. No i chodzą sobie tak, także i widać wszędzie, ale na Bali jest mnóstwo osób Aussie, czyli Australia i Nowa Zelandia.
No.
No i była taka wizja pojechać, ale to nie jest taki hop siup sobie, żeby się tam załapać. Bo na Instagramie oczywiście pokazują miód, lukier i rodzynki, a to życie to nie jest Instagram, także...
No nie jest tak kolorowo.
A nam było po prostu no przygodę pojechać się nauczyć się, tak, uczyć się języka.
Kolejne doświadczenie.
I tak w sobie szczerze mówiąc, bo ja mówię, no bo tam najczęściej to jest praca ciężka. Mówię, to czy to jest dla Natalii, czy nie? Łup, patrzę, tam kobiet jest, normalnie mnóstwo pracują, bo to są też prace, są dla kobiet, także to żaden problem.
Kobiet full, dokładnie. Mhm.
No problem jest ten, żeby tą pracę mieć możliwość dostać. Wizę, bo to trzeba wizę najpierw sobie zorganizować.
Mhm. Ale to chyba firmy załatwiają wizy.
Ja nie mam pojęcia w ogóle takie, jak patrzyliśmy, to nie jest takie...
By trzeba było się po prostu do firmy odezwać i oni tam przeważnie coś załatwią.
No. Ale była wizja w każdym razie do Australii lecieć.
Tak. I do Kanady.
Lub do Kanady. Ale jak będzie coś takiego, to się wcale nie zdziwcie.
Mm.
Ci, którzy nas już znają trochę.
Jak nas zobaczycie w Australii. <laughs>
Nie, jak zobaczycie nas do góry nogami. <laughs> Do góry nogami. Może Natalia galopująca na kangurze, no to zobaczymy, co to będzie się działo, nie?
Chyba ty.
<laughs> No to życzę powodzenia temu kangurowi.
<laughs> Ty będziesz się chyba będziesz się boksował z kangurem.
<laughs> No życzę powodzenia temu kangurowi, jak ja bym miał na nim jeździć.
<laughs> Ty, ale to dobrzy bokserzy.
No dobrze, no tak.
Nie? Jest to nie. O, kurzysz się.
No właśnie, a my co? My drzwi zamontowaliśmy, a teraz zabieramy się za murowanie.
Tak.
To kolejne etapy, kolejne etapy.
Kolejne etapy.
Tak jest. Jak to się zmienia, jak świeci słonko. No piękna sprawa, mimo że jest mroźno, ale słonko sprawia, że jest pięknie. A ja z wiaderkiem zasuwam, bo teściu rzuca. No to się nie dzieje. Robię zaprawę. No to kociarstwo widzę nawaliło mi do piasku, a psy obsikały mi cement. <laughs> Ty, co tu się dzieje? Co się dzieje, się pytam. Ach, biednemu to zawsze wiatr w oczy. Trudno. Trudno. Uciekłeś mi, bo... <laughs> No właśnie, <clears throat> tu już mam przygotowaną rozpałkę dla teściowej. Ktoś powie, że Lizus. <laughs> Kto powie? Natalia powie, że Lizus, ale to jest wszystko strategia i taktyka. Już wiem, że teściowa zrobiła paprykarz. No palce lizać. Dała do spróbowania, no, albo przetestowania na zięciu. No właśnie, tego nie przemyślałem. Ale i nadal żyje, czyli chyba okej. No pyszny. No i gulasz się robi. No to jak tej rozpałeczki nie przynieść. Lecę. No i proszę. I co widzę, moja teściowa robi gulasz, ale przy okazji ogląda telewizję. Ogląda bajki bułgarskie, znaczy po bułgarsku i Spidermana. <laughs> Ale no nie chodzi o to, co tam leci, tylko dzieci uczą się języka. No i najprościej jest po prostu uczyć się na bajkach. A teściowa twardo uczy się bułgarskiego, oglądając bajki i przy okazji gotując. Dobra, a my idziemy działać. Jak tu jest cieplutko, to już teraz się sufit się obniżył. Drzwi są zamknięte. Już jest, już się zaczyna dziać domowo. Jestem!
No i dobrze, dobrze.
No właśnie, to jest odpowiedź. Obudziła się gwiazda? No właśnie, a ja słucham, rozmawiam sobie z Natalią, bo słucham radia australijskiego. Nie pamiętam, jaką stację leci, ale jest rozmowa, bo dziewczyna najbardziej przerażające przeżycie z dzieciństwa. I mają być z dzieciństwa. No i dziewczyna właśnie opowiada, zadzwoniła do radia i opowiada, że dla niej pobyt na wsi to był przerażenie, bo pierwszy raz w życiu spotkała żywe kurczaki. No i nie wiem, jak tą kurczakofobię, bo zapomniałem, nie wiem, jak po angielsku jest ta nazwa, no ale zrozumiałem, że ona ma tą fobię, kurczakofobię. No i ci zaczęli się tam śmiać, że przepraszają, ale to no po prostu ona mówi, wiem, bo cała rodzina ma ze mnie bekę. <laughs> I a ten mówi, no to przepraszam, jak chłopak ci zaprosi do KFC, no i co wtedy? A ona mówi, no nie, taki kurczak to nie, właśnie to nie, nic nie, ale działa na nią dopiero jak żywe kurczaki, nie?
Taki obrobiony już nie.
No a mówi to taki jak rooster zrobi, to co się dzieje, nie? Ona mówi, że po prostu, mówi jak dziecko to przeżyła to straszne traumę, nie? No i mówi, wie, że ma takie coś. Pamiętam, że kiedyś o fobiach był program i no, w takim pokoiku jak tutaj siedział szwedzki bądź norweski drwal, słuchajcie, przeogromny facet z brodą. No i siedział, no i naprzeciwko siedziała pani i był obok stoliczek przykryty płótnem. No i on tam opowiada, że oczywiście, że ma tam straszne przeżycie i bo on boi się Boi się kotów.
Ja dziękuję.
Słuchajcie, i ta pani odkrywa, i ona mówi, ale w jakim stopniu tam się pytania, oczywiście ten.
Co za psychoza.
I to widać było, że kamera taka z boku i ona odkrywa to płótno i słuchajcie, puszysty taki biały kocurek. Słuchajcie, ten facet to po prostu z tym krzesłem cały się przewrócił w tym pomieszczeniu.
Co ty gadasz?
<laughs> To normalnie była jazda bez trzymanki. No jak to się... Ja pamiętam w wojsku u mnie, to mój kolega miał arachnofobię i on miał naprawdę, to była jazda. Ja pamiętam, że jak my szliśmy do lasu czy coś, to była rzeźnia. I jemu dowódca, coś się tam wywijaliśmy jak to zawsze. No i dowódca kazał mu posprzątać, sierżant, posprzątać piwnicę, gdzie były worki składowane, były ziemniaki. Jak wiadomo, pajęczyny wszędzie, tam pająków były na kilogramy. I on to posprzątał. No i stwierdziliśmy, że on nie ma arachnofobii, tylko sierżantofobię. <laughs> Bardziej się bał sierżanta <laughs> niż jak to szybko można wyleczyć, ale on to posprzątał, słuchajcie, było picobello.
Jak to szybko można wylecieć człowiek?
Także no, wtedy to pamiętam, że bekę, że co ty tam, żadnej arachnofobii nie masz, chyba sierżantofobię. <laughs> Sobie coś wmawiałeś. No. Dobra, do roboty, bo teściu czeka już. Słyszę. <laughs>
No, dawaj, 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 sznela, sznela.
No, proszę. Znaczy po niemiecku, no. <laughs>
Wychodzę na inspekcję, bo tutaj chłopy coś się za dobrze bawili. A wy zamontujecie toaletę na noc? Tata postawił murek, bo tutaj będzie w sumie półka taka zrobiona. Będą bo ta ściana, która tam jest za tym murkiem teraz, była bardzo cienka i naprawdę było w tej łazience okropnie zimno. Nie, Maciej?
Tak jest. Tak jest.
I no i co? I wczoraj zamontowali, rozmontowali. No i coś takiego o, tatko zrobił. Później co to będzie? Regips, tak?
Nie, to będzie zarzucone.
Aha, zarzucone. I co?
Później pójdą regipsy, teraz będziemy gruntować. Będzie grunt robiony, będzie robiony to sufit, później będą szły.
No. Aha.
Oglądajcie, to się dowiecie. Kable już są, także połowa sukcesu.
<laughs> Kable są. Najważniejsze, że są właśnie kable, wszystko tego. A, tutaj będzie boiler. I tutaj mam nadzieję, że się pomieścimy. Ale ogólnie tak siedziałam sobie dzisiaj rano na toalecie i tak stwierdziłam, że mam dużą łazienkę. <laughs>
No bo to ona jest duża, ale ona jest taka w stylu azjatyckim.
Nie, jest sporawa, ale ogólnie my zrobimy styl minimalistyczny.
Ja wam pokażę. Tu będzie tron, tu będzie tron.
Mało mebli. Ja.
Tutaj już widać, tu są skosy.
Tak, to...
Może nie widać tego w kamerze, ale tu są skosy.
Ale ogólnie są
Tu będzie shower
deszczownice razem z prysznicem takim.
spływające.
Tak, dokładnie.
Tutaj mają być jakieś szafki magiczne.
Nie, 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 tutaj żadnych szafek nie będzie.
A tu będzie Natalia. Tu będzie Zlew.
Tu będzie zlew z lustrem, z szafką, boiler.
Szafka. Tutaj będzie boiler. No i tutaj co będzie?
Tu w sumie ja jeszcze myślę nad tym.
No.
Jeszcze myślę, ale na pewno żadnych głupich szafek nie będzie, bo ja chcę styl minimalistyczny, ja tutaj nie potrzebuję.
To będziecie tak samo zaskoczeni.
Od tego jest <clears throat> przyszły kantorek. I tutaj będą rzeczy składowane. Tu będzie tylko taka podstawowa chemia do szybkiego użytku, ale na pewno nie będzie nic mi tutaj zwisać.
Na pewno będę mrugać teraz, to proszę nie regulować odbiorników. To jest po prostu ta lampa, ta lampa.
Tak, bo no ta lampa po prostu coś takiego.
Ten typ tak ma.
No i w przyszłym tygodniu ogólnie będzie piec wymieniany, dlatego że zaczyna już po prostu coś tutaj przy rozpalaniu z rury kopci.
Ale to nie, on już jest, no to już jest ten stary, a my nie chcemy, chcemy jeszcze zagruntować ściany.
On już jest stary, już jest wysłużony. Tak, no trzeba to zrobić.
Chcemy sufit, ściany, chcemy to przygotować, zrobić podłogi, bo jeszcze będziemy kłaść płyty, wolniej kręć kamerą.
Tak, jeszcze sufitu nie tknęli. Tak.
Będziemy robić płyty i
No.
dopiero wtedy, jak już nic tu się nie będzie kurzyć, chcę wstawić nowy piec.
Tak, i to trzeba porządnie pomieszczenie odkurzyć.
I będziemy go oficjalnie testować, robiąc jajecznicę.
Ladacznica musi być.
Jajecznica będzie robiona.
Najpierw boczuś, zboczuś, a później ten, <laughs> a później ladacznica.
O, będzie wszystko. To już będę się bawić jak pan <laughs> Makłowicz.
Dobra. <laughs> No, będzie wesoło, będzie wesoło.
<laughs> To już będę.
Ja dzisiaj posprzątałam pokój. Mogę wam w sumie taką szybką rzutkę zrobić, pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Wszystko tutaj już poogarniane, jeszcze walizki muszę się pozbyć. No standardowe, małe, małe ten. To zniknie, bo to jest łazienkowe, ale po prostu ja potrzebowałam, na razie nie znalazłam żadnego stoliczka dla siebie, więc łazienkowa.
Pokaż, pochwal się, jaką książkę tam czytasz.
No, jest. Ale to ogólnie jest kupiona książka Harry Potter, druga część. Komnata Tajemnic, ale to idzie do księżniczek. Jak już zajedziemy do Tajlandii, to druga część idzie, bo pierwszą już dostały.
Tak jest.
Więc teraz będzie druga. I myślę, że jak zajedziemy do Polski, to kupię jeszcze z kolejne części, bo one nie są drogie. Zamówię w Empiku i po prostu dostaną całą...
A to się pochwal, dlaczego musimy do Polski jechać? Bo się spraw urzędowych, skarbowych nie można załatwić.
No tak, no tak, no tak, no, no.
Help me Jesus. No dobra.
Ale to i tak, wiesz, zamówimy jakby audiencję u pani
No tak.
w skarbówce i po prostu powiemy, jaka jest sprawa i może nam to od ręki. Kupimy jakieś praliny albo flachę, to mam nadzieję, że szybciej to załatwi.
To już chyba nie działa, to nie te czasy.
<laughs> Nie? A tutaj działa.
To nie te... No tutaj działa. Tak, tutaj. Ej, la, ri, ra, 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 ra.
Jezu, wracajcie. Boże, wracajcie czasy, kiedy jeszcze można było czymś obdarować i można było pewne sprawy po prostu szybciej załatwić. A! No ale cóż. I jeszcze wam pokażę nowego współlokatora.
Ja już pokazywałem.
Mój ulubieniec, najpiękniejszy i w ogóle, ale będzie jeszcze drugi. Na pewno kolegę jakiegoś zakupię, bo uwielbiam bojowniczki. Bojuś. On się nazywa Bojuś.
Bojek właśnie teraz śpi, ale widzę, że się rusza, dość często pokazuje te swoje piękne, jest w pięknej okazałości pokazywany, więc cieszy moje oko. Co, Maciej, robisz?
Dorzucam.
Dorzucaj, dorzucaj, bo się zrobiło coś zimno. No, dobra.
Tak się dzieje akcja u nas. Teść ma przerwę na papierosy.
Akcja. A, tata ma przerwę na papierosa, dokładnie. <laughs>
Bo sobie siądę. No nie, sobie nie siądę, bo ja jeszcze pracuję.
No sobie siądę.
Ja jestem jeszcze pracuję.
Tak, ty pracujesz. No, dobra, niech ci będzie.
Słuchajcie, to się nie dzieje. U nas już wieczór. Pora jest odpowiednia. My skończyliśmy z teściem. No dobra, to teść skończył. Ja mu pomagałem.
No właśnie, no.
<laughs> Zrobiliśmy ściankę w łazience, ale wychodząc, bo ja pracowałem na zewnątrz, wychodząc na zewnątrz, spojrzałem na księżyc. Słuchajcie, pełnia. Pięknie.
No ładnie, ładnie, no.
I już szybciutko. Ten księżyc nazywa się księżycem śnieżnym. Już doczytałem, że styczniowy był księżycem wilczym, następny ma być robaczy. Każdy księżyc, tak, pełnia księżyca ma swoją nazwę.
Jakie nazwy w ogóle.
Ale pamiętasz, w Azji też był Blue Moon, Red Moon.
No tak, no to tam jeszcze okej, no to spoko, jeszcze przyjmuję, ale te jakieś dziwne nazwy w ogóle.
No tak, ale u nas też. No nie są dziwne. Właśnie to są nazwy, bo to przeczytałem teraz, że głównie nazwy dawali
A robaczy, że co, że robaki wychodzą w pełni?
to trzeba by było doczytać sobie, ale tak teraz mi tutaj to, co przeczytałem. A nazwy wychodziły od mieszkańców Ameryki Północnej, nie od Amerykanów, a no po prostu od tych, którzy mieszkali tam wcześniej.
Mm.
I ci, no my nazywamy ich Indianami, oni nadawali te nazwy i stamtąd się rozeszło gdzie indziej.
A jest księżyc szybciej pracuj?
I tym optymistycznym akcentem <laughs> kończymy dzisiejszy, no, Muppet Show. <laughs> Dzisiejszy odcinek. Pozdrawiamy oczywiście Was wszystkich, gdziekolwiek jesteście, na drugiej półkuli, czy u nas.
Tak.
Patrzcie w niebo, patrzcie, obejrzyjcie sobie pełnię. Dzisiaj się akurat zaczyna. No i niech wam się darzy.
No i co? Buźka, pa.
Do zobaczenia.